Zanim zaczniemy ten film, powiem wam, że od teraz ta gierka będzie tylko raz w sobotę. Bo przerywam do 15 lutego, bo ja mam jeszcze naukę szkolną i ferie zaczynają się 16 lutego. Więc na razie jedna gra będzie tylko w sobotę. Teraz w sobotę, w przyszłym tygodniu w sobotę nie będzie gier, ale i gierki wrócą dopiero 15 lutego. To zapraszamy do oglądania. Siema! BiohazardUltraToxic tu jest. Dzisiaj będziemy grać dwie części Counter-Strike Condition Zero. Zaczniemy od tego pierwszej części, mam tą pierwszą część oryginalny Condition Zero i drugi jest Counter-Strike Condition Zero Deleted Scenes. Zaczniemy od tego. Musimy zrobić trochę bliżej, żeby widać lepiej. Zaczynamy. Tym razem weźmy coś takiego. O, uciekł.
Three to go.
No i... O nie, jeden już zginął. Jeden zginął.
I don't know where he went. He got away. Need backup. No, sir. Negative.
Nie trzeba pomocy.
There's one left. Counter-terrorists win.
Udało się. O, ma tutaj ochronną przeciw środki pośredniego. Dobra. Zale dymy wszędzie, kurde. Gdzie jest ten dymy?
Three to go. They got me pinned down here.
O, jest, jest!
Two to go.
Już nie mam innych, tylko ten.
They got me pinned down here.
Ładujmy sobie od nowa. Już. Jeszcze jedno. Kurde, jeszcze ja i jeden gościu złodziejowy. Z której stronie ten? Dobra. Tu jest. Tu jest. Chodź tutaj, bo ci... Czekaj, gdzie ten cholera jest? Toś ty głupi złodzieju. Dobrze. Wystarczy, bo ja nie mam miejsca. A mój brat zaraz wróci z pracy, bo jest trzecia, a o 15 kończy pracę. Teraz Deleted Scenes. Jedziemy. Nie to. O, wejdźmy na mapie run. No ładuj się, halo! Nie to, co jest? Nie, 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 nie. Nie mam innych. Jedziemy. Co jest? Dobra już.
I've got hostiles.
O kurde, on jest jakiś chaos. Ciągle są te złodzieje. To jest inaczej niż w Condition Zero. Oryginalny. Bo inaczej, te maskownik tak, a to są inaczej. Ciekawe gdzie.
I've got hostiles.
O, spadł z okna! Znaczy spadł z dachu. Oż ty kurde.
Too many of them. We need air support.
Szybciutko. Zaraz. On jest silny. O nie, zginął.
Ha, wybuch! Dobra. Idziemy dalej. Okej, idziemy. Idziemy. Gdzie? O nie, jeszcze mam... Nie zaskończy mi się broń. Jeszcze... Chyba już więcej. Ponad 60 amunicji. Dobra. Zamknięte. Zamknięte. Czekaj, moment. To barierki trzeba chyba. Nie, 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 nie. Skurde, no spinaj się, cholera jasna. Uważaj, żebyś... Podobny jest do tej, tylko że miał pomarańczowe ubranie. Nie, zaraz mi się skończy. Dobra, trudno. Jeszcze jedno, no szkur. Och, equipment, dobra. Co dalej? Musimy... Czekaj chwileczkę. Nie mam pomysłu, co dalej, no. Dajmy sobie, żebyśmy stali save game. Save. Dobra. Może wystarczy, bo ja nie mam pomysłu dalej. No to było na tyle. Dziękuję bardzo. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, nawet subskrybujcie do mojego kanału. Dziękuję i do widzenia.